Witamy w dzisiejszych wiadomościach. Kapitan statku Costa Concordia chce wrócić do pracy. Francesco Schettino, który spowodował morską katastrofę w styczniu, w sądzie, zaskarżył w sądzie decyzję o zwolnieniu z pracy. Na wyspie Giglio jest nasza reporterka Asia Krzemińska.
Witam. Kapitan domaga się ponownego przyjęcia do pracy oraz wypłaty zaległej mu pensji. Obok mnie stoi adwokat Klaudia Muc. Czy może pani skomentować tę sytuację?
Witam. Francesco Schettino postępował w sposób właściwy i udało mu się uniknąć większej katastrofy. Dlatego zwolnienie z pracy uważam za niewłaściwe. Mój klient sądzi, iż każdy, każdy pracownik powinien, powinien mieć możliwość zaskarżenia zwolnienia z pracy, zwłaszcza gdy doszło do niego przed potwierdzeniem jego winy.
Dziękuję. Prokuratura postawiła zarzuty Francesco Schettina spowodowania śmierci trzydziestu dwóch osób oraz ucieczki z miejsca zdarzenia. Grozi mu do piętnastu lat pozbawienia wolności. Z wyspy Giogila mówiła dla Państwa Joanna Krzemińska.
Ugrupowania włoskiego centrum postanowiły pójść do majowych wyborów parlamentarnych pod hasłem Monti bis, czyli koncepcja pozostania premiera Mario Montiego na stanowisku.
Witam. Wraz ze mną jest pani Katarzyna Matysiak z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, która przedstawi nam komentarz na ten temat.
Chcemy przywrócić praworządność w naszym kraju, gdyż jest on bardzo dużym problemem w rozwoju dalszym naszego państwa.
Możemy wiedzieć, jak długo trwało posiedzenie, czy były jakieś trudności?
Posiedzenie trwało niezwykle długo i było bardzo trudne do rozstrzygnięcia.
Bardzo dziękuję za komentarz. W najbliższym czasie przedstawię więcej na ten temat.
Prezydent poruszony. Dzisiaj w Sejmie odbyła się debata w sprawie ustawy aborcyjnej. Więcej w tej sprawie dowiemy się od naszej reporterki Agaty Skoczyńskiej. Witaj, Agato, czy, może, czy mogłabyś powiedzieć nam więcej w tej sprawie?
W ostatniej kropce nad i Bronisław Komorowski oznajmił, że jest zaskoczony ustawą o zaostrzeniu aborcji. Dzisiaj jest ze mną posłanka P O Loretta Hampel, która powie, co sądzi na ten temat. Dzień dobry, pani Loretto.
Dzień dobry.
Co sądzi pani na temat Bronisława Komorowskiego i sprawy aborcyjnej?
Popieram wypowiedź prezydenta, ponieważ uważam, że aborcja powinna występować, szczególnie gdy kobiecie zagraża życie. Jednak nie zgodzę się z tym, że trudne sytuacje nie powinny być rozwiązywane.
Dziękuję pani bardzo. W piątek pan Komorowski będzie w Sejmie wysłuchiwał pana Donalda Tuska i jego wypowiedzi na temat aborcji. Trudna sprawa, czy tylko sprawa publiczna? Dla faktów mówiła Agata Skoczyńska.
Rekordową ilość nielegalnych papierosów przechwycili oficerowie Centralnego Biura Śledczego oraz Straży Granicznej w Chełmie. Połączymy się teraz z naszym reporterem Krzysztofem Hojką. Krzysztofie, prosimy Cię o więcej informacji na ten temat.
Znajdujemy się w gmachu Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach. Jest ze mną rzecznik prasowy policji Joanna Późniak.
Proszę o przedstawienie więcej informacji na ten temat.
Witam. Zatrzymany w Pszczynie czterdziestodziewięciolatek był członkiem międzynarodowej zorganizowanej grupy przestępczej, która zajmowała się przemytem papierosów na bardzo dużą skalę. Od dwa tysiące piątego roku podczas stu czterdziestu przemytów udało im się przeszmuglować siedemset czterdzieści milionów papierosów. E, mężczyzna został doprowadzony do, e, prokuratury apelacyjnej w Lublinie, gdzie usłyszał zarzuty. Policjanci na poczet następnych przestępstw, e, zabezpieczyli luksusowe auta i znaczną ilość gotówki.
Jak zapowiadają śledczy, sprawa ta ma charakter rozwojowy i planowane są kolejne zatrzymania. Do podobnych akcji doszło w kilku miastach w całej Polsce. Śledczy w sumie zabezpieczyli ponad miliard sztuk papierosów, na czym Skarb Państwa mógłby stracić około osiemset milionów złotych. Z Katowic mówił Krzysztof Hojka.
Grupy maturzystów z całej Polski modlą się na Jasnej Górze o pozytywny wynik egzaminu dojrzałości. Na Jasnej Górze jest nasza reporterka Anna Górniak.
Masz rację, Martyno. Faktycznie na Jasnej Górze jest bardzo dużo maturzystów. Ze mną jest maturzystka Patrycja Skalmierska. Skąd taki pomysł?
Pielgrzymki klas na Jasną Górę to już tradycja, kontynuowana co roku przez młodych ludzi.
Czy to była twoja własna decyzja, czy propozycja ze strony znajomych?
Większość ludzi modli się przed ważnymi wydarzeniami w swoim życiu, a decyzję tę podjęłam sama oraz zaproponowałam to też swoim znajomym.
Czy myślisz, że to pomoże?
Oczywiście nauka jest najważniejsza, ale czasami też trzeba liczyć na jakiś łut szczęścia.
Czy wycieczki na Jasną Górę przez to staną się coraz bardziej popularne? Mówiła Anna Górniak.
Pora na wiadomości sportowe, które przedstawi Iga Kocur.
Witam Państwa. W poniedziałek w Kopenhadze odbędzie się losowanie grup Mistrzostw Europy w piłce siatkowej, które w przyszłym roku odbędą się w Polsce oraz Danii. Regulamin rozgrywek, który od lat budzi kontrowersje, spowodował, że w jednym koszyku znajdzie się reprezentacja Polski, Danii oraz Finlandii. Bartosz Kurek, reprezentant Dynama Moskwa, nabawił się poważnej kontuzji i nie zagra w pierwszym meczu Ligi Europy. Oficjalnie potwierdziły się informacje o tym, że Arkadiusz Milik, piłkarz Górnika Zabrze, wystąpi w meczu R P A i Anglii.
A teraz czas na pogodę, którą przedstawi nam nasza pogodynka Alicja Piaskowska.
Dobry wieczór Państwu. Jutro już więcej słońca, szczególnie na południu i w centrum. No ale zaraz trzeba zapytać, co z tego, ponieważ temperatura ani drgnie. Wciąż płynie chłód z północy, tak więc z tym słońcem nie dajmy się zbytnio zwieść. Z nad Niemiec napływa pogodny wyż. W miarę tej wędrówki będzie wypychał deszczowe chmury, tak więc będzie coraz więcej słońca już od jutra. Już w nocy opadów będzie mniej, jedynie słabe mogą pojawić się na Dolnym Śląsku, Mazowszu i Suwalszczyźnie. Będzie chłodno od dwóch do pięciu stopni, a w Małopolsce chwyci nawet przymrozek. Tak więc dzień wita nas jutro rzeźko, miejscami również mglisto, ale później pokaże się słońce. Jedynie od Pomorza po Podlasie zalegać będzie więcej chmur, no i tam może popadać.
Niewielki deszcz możliwy również na Śląsku. W pozostałej części kraju natomiast e, zapowiada się jutro sucho. I tak temperatura od dziewięciu stopni na południu i Pomorzu, dziesięć stopni w centrum kraju oraz w okolicach Lublina, do trzynastu stopni we Wrocławiu. I to właśnie tam na zachodzie będzie jutro najcieplej. Ot typowy polski październik. Dziękuję Państwu, do zobaczenia.
Na dzisiaj to koniec wiadomości. Dziękujemy.